No i witajcie na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Dzisiaj szaro-buro, coś pada z nieba nieokreślonego. Czasami deszcz, czasami grad, czasami śnieg, nie wiem. Tak już mi się chce coś w ogródku porobić. No ale jeszcze są te przemrozki. No, tak chodzę po tym ogródku i tak patrzę na moje kwiatki. Przydałoby się już coś tam porobić. Zwłaszcza, że dopiero co kupiłam całą przyczepę wiórków, zrębków takich z drzew. Tu przy brzeże, przybrzeża ulicy. Wycinali, wycinali um, gałęzie, takie przycinki robili. Gmina. Co tam, Dianka, widzisz? Co tam widzisz? Gmina przycinała. No i spytałam tych panów, czy chcą sprzedać. No i sprzedali mi całą, całą przyczepę, rozumiecie? Więc już mnie korci. Wiem, że jeszcze tam świeże są te wiórki, ale tak, taką naprawdę mm, wierzchnią tylko warstwę chcę wysypywać tych, tymi wiórkami te, te rabaty, gdzie niegdzie, mm, gdzie nie, nie ma po prostu zakrytej tej ziemi. Spójrzcie, spójrzcie, ile wiórów. To po prostu multum, więc najbliższy czas będę miała co robić. No oczywiście jeszcze tutaj na zagonach moich e, bylinowych przy fotosach e, rozrzucam, chłopaki właściwie rozrzucili mi oborniki, ale chcę po swojemu jeszcze to rozgarnąć tutaj na ten, na ten, na ten grząd, na te grządki. No i tutaj słomą już wyściółkowałam po tej pracowni. E, no i jak widzicie, tutaj też płotek mi się rozwala. No i tutaj ten płotek mi się już wywalił, bo ta część akurat ma już dwa lata i no zbutwiało trochę. Dianka oczywiście pierwsza. No i coś tutaj chcę już podziałać, naprawić, więc już sporo roboty mam w ogródku. Wyściółkowałam, no i chcę dosypać tych wiórków, wiórków, zrębków, właściwie zrębków. No i te zrębki wysypię właśnie gdzieniegdzie na te grządki. No ale przy takiej pogodzie jak dzisiaj jest, no to niestety nie ogarnę nic, nic nie ogarnę. No jest nieprzyjemnie, jest zimno, trochę wieje, mokro.
No więc póki co zapraszam do mojej pracowni. Coś wymyślimy. Może już zacznę coś pod kątem Wielkanocy robić, bo Wielkanoc do mnie, u mnie jest też mocno rozbudowana. Ja mam dużo wizji artystycznych, <laughs> jeśli chodzi o takie święta. A później nie nadążę znowu. <clears throat> Więc chyba dzisiaj coś zacznę z Wielkanocy. Takie fajne jakieś gadżety, żebyście sobie wcześniej zaczęli dziergać. No tak, więc zapraszam do pracowni. Słuchajcie, moja pracownia nadal w remoncie, już materiały powoli yy, gromadzimy, bo będziemy pracować już niebawem na, nad dachem. Na pewno izolacja, no już nowa blacha, izolacja, czekam jeszcze na dostawę drewna. Yy, no jeszcze w międzyczasie cały czas męczę belki. <laughs> Nie jest to takie łatwe, jakby się wydawało. Myślałam, że łatwiej pójdzie. No idzie powoli, powoli, zwłaszcza te olejne belki pomalowane na, na zielono olejnicą, no to idą mozolnie. Ale już je kończę i już, już prawie, że koniec brudnej roboty. Już się zbliża ta fajna budowlanka, taka już, że będzie widać efekt. A tymczasem, bez zbędnego gadania, sznureczek, jakikolwiek, niteczka. Ja mam tu uwiezioną w słoiku, bo będzie mi myrdać. I słuchajcie, ktoś w komentarzach wspomniał, ja już nie jestem w stanie spamiętam, spamiętać kto, wybaczcie, ale tych komentarzy naprawdę jest wiele. Oczywiście za nie bardzo dziękuję. <laughs> Więc w ten zimny, ponury i mokry dzień chcę Wam pokazać, jak zrobić baranka, bo ktoś właśnie pytał o baranka z siana. Więc kiedyś, kiedyś tam na samym początku jeszcze taka spięta, spięta i w ogóle taka zestresowana, pokazywałam, jak robić właśnie jakieś tam kurki, zajączki, ale myślę, że już chyba każdy z Was albo próbował, albo oglądał te filmiki i myślę, że już pójdziemy trochę wyżej, trochę fajniejsze będziemy te dekoracje z siana robić. Więc zaczynaliśmy od prostych, a teraz już trochę takie bardziej skomplikowane, więc baranek myślę, że się Wam spodoba. Więc zapraszam do oglądania. Niuniusia, Janusia, Janusia. Oczywiście Dianka pomaga. <laughs> Nie jedz siana. <clears throat> Więc słuchajcie, zaczynamy od złapania dużej ilości siana, coś takiego. No więc tak, dużą ilość sianka biorę, bo potrzebuję pierwsze co zrobić tułów naszego baranka.
No, tyle starczy, tak żeby dwoma rękoma ogarnąć. Łap-, załapuję nitkę, żebym miała złapane, żeby mi się to nie wysypywało. Z jednej i z drugiej. Okej. Dianuś. Więc jak już mam, to rozdzielam sobie te dwie części Dianka na pół. Blachę obtoczyłam papierem, bo Diana by ją już <laughs> dorwała i gryzła, więc wszystko zabezpieczam przeciwko Dianie. Ok. I tutaj zakręcam już nóżki. Leciutko na początek. Dianka! I drugą tak samo. Dianka! I druga strona. Tak samo. Ok. Ściągam sobie sznureczkiem. Dianka!
Dianka! Dianka? Co ty robisz? No i tutaj wyprowadzam sobie oczywiście, Dianka, daj siana, główkę, szyja i główka, tak? Wyprowadzam sobie powoli, dokładając, żeby mi się ładnie trzymała tułowia. Dianka.
No więc tak, i tutaj sobie zaraz dołożymy jeszcze sianka do główki naszej. No Diana właśnie mi niszczy moją maskaradę <laughs> na blasze. O, w taki sposób. W taki sposób. Tak, tak, tak i tak, tak, tak. Mhm.
Też taki troszkę tłuściutki ten główka taka. No i teraz różki, uszka i ogonek. Zaczynam od różek. No i teraz zróbmy uszka. Takie trójkąciki po prostu. Tak. I tak. Dianka! No gdzie masz swoje? Chodź. Chodź ci dam twoją kuleczkę. Chodź. Chodź po kuleczkę. Chodź po kuleczkę. No, weź twoją kuleczkę. No, idź. No taka jest dzisiaj nieogarnięta. No i słuchajcie, ostatnie co? Ogonek. Po prostu mała kuleczka, taka płaska.
No i mamy wszystkie części. Teraz łączę. Diana się trochę uspokoiła i mamy chwilę czasu. Coś znalazła. Wyginam sobie fajnie ten mój... O, nitka! Nitka. A, chyba nie urwałam tej nitki. Dobra, nieważne. Więc słuchajcie. Tutaj zostały mi różki. Różki sobie wyginam. Taki ciekawy zawijas. Diana niech sobie tam robi, co chce. Mamy chwilę czasu. <laughs> Zawijam sobie różka i tu sobie z tej strony mocuję. Tak to. Można mocować tą nitką, można na glugan, na klej, na pistolet, na ciepło. Ja po prostu zamocuję nitką. O, już tygrys przyszedł.
Dianka bardzo skutecznie przeszkadzała mi w tym, żeby zrobić tego baranka. Prawda, Diana? Prawda? Więc e, oczywiście <laughs> przepraszam za utrudnienia. Za tą panią, za tą panią niegrzeczną. Kto jest taki niegrzeczny? Kto jest taki niegrzeczny? Dago moja. Ale ją kocham. Więc <laughs> trudno. Dziękuję bardzo za polubienia, subskrypcje i oczywiście czekam na Wasze komentarze, na wa- Wasze opinie na temat e, barana, którego Diana uwielbia <laughs> i chciałabym go już całego zjeść. E, no i zapraszam do kolejnej realizacji. Do zobaczenia!